Socha. Zapraszamy pana Mirosława na scenę. Pan Mirosław otrzymuje nagrodę za stworzenie nowoczesnej oferty obsługi ruchu turystycznego poprzez działalność trzygwiazdkowego hotelu Pod Orłem, którego architektura doskonale wpisuje się, a jednocześnie dodatkowo uatrakcyjnia przestrzeń publiczną Kartuz w obrębie skrzyżowania ulicy trzeciego Maja z ulicą Bielińskiego. Gratulujemy serdecznie i prosimy o kilka słów. Bardzo prosimy.
Wszystkim dobry wieczór Państwu i chciałbym serdecznie podziękować Kapitule za dostrzeżenie, że tak powiem, tego małego hoteliku w tym fajnym małym mieście. Myślę, że to jest jakiś tam, powiedzmy, początek tego, co było kiedyś. Kiedyś w Kartuzach było kilka hoteli i tak naprawdę nie musi być konkurencja, może być współpraca i myślę, że to współpraca na poziomie przedsiębiorców i też na poziomie przedsiębiorcy i samorząd. Dziękuję bardzo.